Jako prezydent, ale też jako parlamentarzysta, jaki masz pomysł na ukrócenie, nazwijmy to, koryciarstwa? Bo jeszcze PiS nie został rozliczony za swoje afery. Już obecny rząd ma na swoim koncie przynajmniej kilka afer personalnych i na pewno się jeszcze im nazbiera. Trzecia Droga chciała podnieść kwalifikacje kandydatów do rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa, ale pomysł przepadł. Co byś z tym zrobił?
Słuchaj, ta ustawa Trzeciej Drogi była pod wieloma względami kulawa i była półśrodkiem, ale okej, szła w dobrym kierunku. Tutaj nie ma innej drogi niż zmiany ustawowe. Jak ja słyszę, że załatwimy coś rozliczeniami, to mam poczucie, że znowu ktoś chce zorganizować.
Nie wierzysz w rozliczenia?
Nie wierzę w teatr. Tak? To znaczy mam poczucie, że ten teatr wygląda tak, że z jednej strony ktoś pokrzykuje, ja cię rozliczę, ja cię wsadzę, pójdziesz do więzienia, a z drugiej strony drugą ręką robi to samo. No i ludzie to widzą, tak? No przecież to jest niepoważne, tak? Jeżeli się wygrażało przez lata temu, co PiS wyprawiał w spółkach Skarbu Państwa, a teraz przecież wszyscy widzą, że nowa władza robi to samo. Tutaj trzeba po prostu zmiany systemowej, ustawowej. I to nie jest tylko kwestia konkursu w spółkach Skarbu Państwa. Ja uważam, że mamy też problem, który jest niżej. To nie jest tylko i wyłącznie problem spółek Skarbu Państwa i problem parlamentu. To jest też chyba większy nawet problem z samorządami. Bo no wszyscy wiemy, jak działają te karuzele samorządowe, tak? Prezydenci miast, których zatrudniają ich i ich pociotków, inni prezydenci miast, że nie było widać w spółkach samorządowych z innego miasta i później taka karuzela wymiany stanowisk kończy się tak, że tak naprawdę ci prezydenci opłacają sobie polityczną lojalność radnych, tak? I ci radni głosują tak, jak im każą, bo zależą tak naprawdę ekonomicznie, finansowo od tego, czy mają tę robotę od pana prezydenta, czy nie. Uważam, że to jest chore. Uważam, że to można bardzo łatwo przyciąć ustawowo, wprowadzając w Polsce uzawodowienie radnych, a jednocześnie zasadę, że jak jesteś radnym, to masz zakaz pracowania w spółkach Skarbu Państwa i zakaz pracowania w spółkach samorządowych.